Polska jest w momencie próby. Jako społeczeństwo zdajemy egzamin. Jestem przekonany, że dzięki dyscyplinie wygramy z koronawirusem. Przed nami jednak jeszcze jedna walka. Bój o to, by koronawirus nie zdewastował naszej gospodarki, nie zostawił naszych rodzin bez środków do życia. Pomysły premiera Morawieckiego idą w dobrym kierunku, są jednak daleko niewystarczające. Jeśli Sejm zbierze się w przyszłym tygodniu, będziemy pracować nad ich poszerzeniem, tak aby w trudnej sytuacji nikt nie został sam bez pomocy. Jesteśmy w sytuacji wyjątkowej. Teraz nie ma miejsca na półśrodki. Dlatego przedstawimy konkrety poprawiające propozycje rządu. I tak. Pracownicy. Pracownicy potrzebują dziś jednoznacznej gwarancji. Nikt nie straci pracy ani swoich zarobków. Propozycja rządu to zgoda na cięcie wynagrodzeń o dwadzieścia procent i otwarta furtka do zwolnień. Lewica zdecydowanie sprzeciwia się takiemu rozwiązaniu. Mówimy jasno. Chcemy, żeby państwo wzorem Danii współfinansowało wynagrodzenia do poziomu aż siedemdziesięciu pięciu procent. Ale pod warunkiem, że firma nikogo nie zwolni. Śmieciówki. Lewica nieustannie przypomina o trudnej sytuacji pracowników na śmieciówkach i wypchniętych na samozatrudnienie. Dlatego proponujemy wsparcie przynajmniej na poziomie stu procent minimalnej, minimalnego wynagrodzenia. Pracownicy na śmieciówkach nie mają niższych kosztów życia niż ci, którzy pracują na umowę o pracę. W czasie epidemii tak samo muszą opłacać czynsz, kupować jedzenie i leki. Musimy uchronić ich przed dramatyczną sytuacją. Małe i średnie przedsiębiorstwa. Opłaty stałe. Najmniejsze firmy są często bardzo istotne dla lokalnych społeczności. To usługi, z których wszyscy korzystamy na co dzień. Dlatego proponujemy wsparcie dla mikroprzedsiębiorców w postaci współfinansowania przez państwo opłat stałych, takich jak prąd, gaz, leasing czy najem. Zawieszenie rat. Dziś dla wielu polskich rodzin do troski o zdrowie bliskich dochodzi strach o to, za co zapłacą kolejną ratę kredytu. Zdejmij, zdejmijmy z nich ten ciężar. Konieczne jest natychmiastowe zawieszenie spłat kredytów na przynajmniej trzy miesiące. Da się to zrobić jedną ustawą, a rząd powinien mieć już taką ustawę gotową. Zawieszenie rat musi być decyzją państwową, a nie zależeć od y, dobrej woli banków. Kredyty zero procent. Rząd obiecał niskoprocentowe kredyty dla przedsiębiorstw, ale to nie wystarczy. Rząd powinien mądrze wspierać małe i średnie przedsiębiorstwa w celu utrzymania pełnego zatrudnienia. Uważamy, że dla wielu małych i średnich przedsiębiorstw w tym trudnym czasie mocnym wsparciem może być specjalna linia kredytów z zerowym oprocentowaniem.